Witam wszystkich serdecznie. To jest Battlefield trzy, ja jestem Gusiek i będziemy sobie pogrywać. Czyli pykać. A, słońce, sparzy mnie. Dobra. Chcieliście Battlefielda? To macie! Nie ręczę za jakość i za małą ilość głupoty. Mam nadzieję, że nic mnie nie zabije, bo właśnie to było głupie, co zrobiłam. A, mam nadzieję, że nic mnie nie dorwie. Au! Nie, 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 nie. Jak to rozbroić? Au. O kurde. Czekaj. Nie, pogubiłam wszystkie przyciski. Och nie, gram za rzadko. Będziecie myśleć, że nie umiem grać. No. No nie zgadzam się, no. O Jezu, nie ogarniam <laughs> sytuacji. Gdzie mój stoper przy okazji? O, wyszłam z sprawy. Jak ciągle nubiłam, to teraz jest jeszcze gorzej. Okej, ruszamy z tym. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Testuję też nowy program do nagrywania, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Cześć koleżko i dzięki za zabicie mnie. Dzięki. Nie lubię cię. Kiedyś cię dorwę. Przynajmniej w snach. <laughs> A, dobra. Dzień czterdziesty siódmy. Nie zorientowali się, że jestem nubem. Ops. Gdzieś by tu wypadało jakoś, a może właśnie okrężną drogą. Ja chyba w ogóle źle chodzę, bo tamtędy widzę są punkty. Ech, czemu mnie ktoś chce zabić? O cholera, ale jestem w miejscu niewygodnym. Znaczy dla mnie niewygodnym, dla snajperów wręcz idealnym. On na sto procent... Na sto procent siedzi pewnie tam. O, helikopterek, cześć! Tak, nie, chyba to wspominałam, nie wiem czy dokończyłam, testuję nowy program do nagrywania. Mam nadzieję, że teraz będzie działało lepiej. The House nagrywałam tym programem i jestem zachwycona. Na razie. Wow! Hej kolega! A! Nie bij! Żem grzeczna jest.
Można by było gdzieś tu się zorientować, co się dzieje w ogóle. Nie wiem kompletnie co, gdzie, jak. Ale spróbuję ich tu. A, kurczę. Chciałabym uratować jednego kolesia, ale nie wiem, czy nie będzie, że ten... Nie, kurczę, padł. Wow. Nie. Hop, hop. Leczę się. Ktoś tam siedzi, tylko... Dobra. Rzucę jej, rzuci jej granatem, Boże. Tak, co myślicie, że jesteście cwaniaki? He? Mam kumpli i nie zawaham się ich użyć. Nie wiem, co się wokół mnie dzieje. <laughs> O Boże. Kurde. Dobrze są. Mam nadzieję, że od tyłu jakoś nie lecą. Tylko trzymaj się, koleżko. Nie dam rady bez ciebie. I no noob jestem. Kurczę, no. Au, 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 au. Au, au. Myślę, że mogę podejść. Jest. Tylko się trzymaj, kolego. Wow. Ej, ale uważajcie, no. Dobra, jest tak. Daję wam tu apteczkę. Okej. Okay. Oj. Tak nie do końca wiem, gdzie oni są. Co nie? Nie, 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 nie. Dobra. Wow, jaka akcja, ja nie mogę. Kurczę, zdjęli mnie w końcu. Ale żyję, żyłam dostatecznie długo. Dłużej niż zwykle. Jak mówiłam. Dzień czterdziesty, czterdziesty siódmy. Wciąż nie zorientowali się, że jestem nubem. Go, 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 chroń mnie! <laughs> Może okropna jestem w graniu Battlefielda ostatnio. Ohoho, ja! Dam ci apteczkę. Nie, nie umieraj tu. O kurde, co to było? Który przycisk był ten? Kurczę, uważaj. Au! Au, z góry! A, Nie! Ach, kurczę! Nie umierajcie, no! Nie, no kurczę. Bo tam leciał na mnie zły. Nie no. Nie ogarniam. O Jezu, ola Boga. To idzie źle, ziomki. Oj, źle. Ale kto by się spodziewał czegoś innego po mnie? Trzeba ratować koleżkę. Ja bym uratowała niektórych, ale... Au! No, no wiedziałam, no wiedziałam, że gdzieś tam... Aś ty! Aś ty niedobry! Może czas na snajpa. Szkoda tylko, że jestem kiepskim snajpem. Dobra, spróbujmy. <gasps> Jo, ale gdzie jestem jako snajp? A, zabili mnie kolejny raz. Nawet się już nie dziwię. Spójrzcie, ziomki, jakim cudem jestem tak wysoko? Już wam miałam mówić, spójrzcie, jak jestem nisko, że mnie nawet nad tym nie ma. Ty robisz tylko W T F. Jakim cudem, Gusiek, jakim cudem? Ja też nie wiem. Właśnie. Bo to jest tak, jak jesteś medykiem, to może być na pierwszym miejscu, choćbyś się zabijał e, tysiąc razy i... Ja myślę, że właśnie dobrym miejscem jest tędy pójść, koleżko. Dlaczego odwrót? Hej. Hmm. No, ziomki, powinnam się skupić, ale ja w tej grze lubię sobie od, od tak se pograć. Tam widziałam, że ten spadochroniarz się schował. Wow. Głupia strzela do helikoptera. Strzelam sobie tutaj, bo tutaj zazwyczaj zawsze coś przychodzi. Wow. I to nawet sporo ich tu przychodzi.
Właściwie to troszkę nie mają szans tu przejść przynajmniej, bo już dużo nam przejęli, znaczy wysadzili w powietrze. Ale tutaj jest tak, że dużo osób pilnuje, więc to będzie ciężko tutaj przejść. Chyba że taki noob jak ja wkroczy do akcji, no i pięknie. Kurczę. Ale gdzie, do którego? Nie, to jest nasz. Wow. Niedobrze. Helikopterek. Au! Au! O! Kto by się spodziewał? Że akurat mnie, no tak, ja, wszyscy się spodziewali. Właściwie to trochę właśnie za długo tam siedziałam i za długo byłam żywa. O, tak. I w ogóle jakoś nie kojarzę tej mapy. Chyba pierwszy raz na niej gram. To jeszcze gorzej, Boże, nie żyję. Ła. A, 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 a. Uwaga, jestem niestabilna. Jestem nubem. Uważać na mnie. Eee. Wow. No, tutaj nie ma nic. Ech. Nie wiem w ogóle, co się dzieje. Co, gdzie? Jak? Czemu mnie? Znaczy nie, niekoniecznie mnie, nie? <laughs> Widzę dziadów. No. Wróg podłożył ładunek. Dlatego jest niemiły. Ech. Oj. Nie wiem, czy komuś tu nie przeszkadzam. E, chyba przegramy, ale ja w ogóle nie ogarniam sytuacji, dlatego nie reaguję. <laughs> Właściwie powinnam się rzucić i im pomóc, ale ja tu zginę i oni zginą i wszyscy zginiemy. Ale mogę uratować tych. Żyjcie! I ty też. Jest. Tylko uważajcie, żeby mi tu nie ginąć.
Ej, tu jest jeszcze koleś. Ej, ty, czekaj, idę go uratować. Dobrze. Żyjesz? Ej, nie, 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 nie. Ty niemiły człowieku. Nie widzisz, że ja jestem nubem? Oszczędź mnie, albo nie. <laughs> O, chyba już nie mam żadnej drużyny z tego powodu. O. Do wszystkich. Tak jest. Hej, hej, okej. Ale co się teraz dzieje? Gdzie my teraz jesteśmy? Boże święty. Kim ja jestem? A ja atakuję teraz. Tak? Czy bronię? Ej, ja się już gubię. <laughs> No cała ja, no jakbym się nie zgubiła w tej grze, nie wiedziała co, o co chodzi w ogóle, to nie byłabym ja, nie byłabym sobą po prostu. A, a. Dobra, tyle medyków tu się wpakowało. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony nie wiem, czy to się źle nie skończy. <gasps> Dla mnie na przykład się może bardzo źle skończyć. Kurczę, nie, nie dam się. Nie dam się. Kurczę, nie, no dobrze są. A, już no w końcu ktoś musiał, ale sprytnie się schował. To muszę mu przyznać, nie spodziewałam się, że... Znaczy, powinnam to sprawdzić i być przygotowana, że mógł się któryś schować, ale zrobił to na tyle szybko, przeszedł tam, że go nie, w ogóle nie zauważyłam. No ładnie, paniczy, ładnie. Ale nie ujdzie ci to na sucho. Mamy w okolicy snajpera i to prawdopodobnie nie mówią o mnie. Dobra. A ja mam bronić punkty. To dobrze wiedzieć. Hejo, chłopaki, hej, hej, hej. Hej, hej, hej.
Je! W końcu się kogoś udało zabić. Patrzcie, ziomki, dwóch zabitych. <laughs> Ja. Jakiś pan. Gdzie? Kurczę, mogłam go... A, tylko żeby mnie nie ściągnął któryś. Panicz. Przydałby mi się snajper chyba tu. No nie powiem, żeby się przydał. A, chyba będzie bezcelowe. Ale jedno jest pewne, mogę... Nie, nie umierajcie! Tylko... Żebyś jakoś... Jest? Jest. Jest, jest. Au, już nie jest. <laughs> Przynajmniej ja już nie jestem. Ale jazda... No już powoli wchodzę w to. Dawno nie grałam, to jest to. Gdybym wcześniej chwilę pograła, to by może coś z tego wyszło. Czy ja coś mam ciekawego? Chyba nie. Ej, kto mi tu zmarły? O, nie poczekałeś? A tak to bym cię uratowała. A tak to nie... No, no kolej. Już wiem, czemu oni tu leżeli. Przynajmniej czemu tu jeden ten leżał na tej drodze. Samotnie. Prawdopodobnie z tego samego powodu, co ja teraz leżę. Hmm, ten program jest lepszy. W ogóle ścinek nie mam. Cieszy mnie to. Wow. Jaką bronią? O mój Boże, uciekam. Dobrze. To niedobrze? To bardzo niedobrze w sumie. Wow. Nie wiem, co tu się dzieje, ale uratuję tego gościa. Wow. Nie wiem, jakim cudem dobiegnę, dobiegnę, dobiegnę. Nie wiem, czy kogoś jeszcze uratuję. Na razie tyle.
Dobra. Dobra, mam nadzieję, że... Ej, co tu tak was padło? Przepraszam bardzo. Czy was wszystkich mam ratować? No to wygląda. Przydałoby się podejść do tego kolesia, bo nie chcę, żeby tu nie żył. Ktokolwiek. E, albo wrócę się do was, nie? I się zabiję, żeby wam nie było smutno. Żebym tam leżała razem z wami. No, ziomki, popatrzcie sobie. <gasps> Jakim cudem jesteś tak wysoko? Bo jestem medykiem i wszystkich leczę, a tak to zabijam się <laughs> dwanaście razy. Będę miała niedługo awans. Może by tak w lewą stronę teraz pójść. <gasps> Jakaś odmiana, Gusiek, no. Nowa strategia. Może po lewej stronie jest bezpieczniej. Może nikt. Może nikt cię nie zabije. O cholera. Ty chyba mnie nie zabijesz, bo ty mnie pewnie lubisz. <gasps> Ja! Widziałam cię. Ziomuś, ziomuś, bierz apteczkę i spróbujmy coś wykombinować razem. Ha, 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 ja nie wiem gdzie. Jak? Czemu? Czemu giniecie, bracia? Ja was uratuję. Przynajmniej tego. A nie uratuję go, bo, bo nie zdążyłam. Je, jestem na trzecim miejscu tylko dlatego, że wszystkich ratowałam. I mam punkciki. Jej. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery wsparcia medyczne. Wow. Yeah. No, ziomki, to była jedna mała rundka. Myślę, że całkiem ciekawa i, e, <laughs> i trochę taka na zasadzie powrót do e, przyzwoitego poziomu grania w Battlefield. A tam. To jest gra, to jest po to, żeby się dobrze bawić. A dobrze się bawię, gdy wy-, wy-, wygrywam. Wy, wszyscy atakujący ludzie. <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, ziomki, ja tu skończę nagrywanie. Będę kontynuować i spotkamy się w następnym odcinku. Nara, ziomy.